No znowu po następnej przerwie. Nie wiem, jak to będzie długo trwało, Pani Janino, ale ja muszę to zrobić do końca. Ponieważ e, jestem człowiekiem, który ma obowiązek być człowiekiem i obywatelem. Tak postanowiłam, mając jeden rok. No i taka jest moja racja stanu. Nie mogę dalej życia ciągnąć bez weryfikacji tego, co się w moim życiu działo. Tej weryfikacji takiej prawdziwej. <clears throat> Do położenia klocków tam, gdzie one były, w taki sposób w miarę obiektywny. Bez złości, bez bilansu, bez... Zrobiłam wszystko, żeby być obywatelem i człowiekiem. Praktycznie rzecz biorąc, potrzebuję tylko prawa do wykonania tego, co wykonałam. Ważne, żeby pomagać, a nie załatwiać sobie spokój sumienia. Za każdym razem, kiedy pomagam, zupełnie nie obchodzi mnie moje sumienie. Ponieważ moje sumienie jest niezwykle zapełnione śmieciami. Jak, no, czuję się trochę jak kubeł na śmieci, taki eh, rozkładających się już tych śmieci od wielu lat. Więc sumienie mam niezwykle nieczyste, ponieważ krzywdziłam yy, swoje życie, innych życie w sposób niezwykły, tylko niezwykle oficjalny. Więc sumienie jakby jest czymś, co bardzo ciężko jest mi w ogóle, to znaczy jeśli kogokolwiek oskarżam, czy kogokolwiek oceniam, czy jeśli chciałabym się przeciwstawić złu, gdziekolwiek nie widzę, zawsze odzywa się we mnie taki ostry, w tej chwili już duży dzwonek. Ja nawet już w tej chwili nie, nie zaczynam nikomu, nikogo oceniać, czy oskarżać, czy cokolwiek mówić o kimś tam, że coś robi źle, dlatego że ten dzwonek jest już taki nieustannie dzwoniący, więc nie mam szans, żeby to, to zametlać. Po prostu musiałabym najpierw e, oskarżyć siebie, nie wiem, postawić siebie przed sądem, przed policją i przez, przed wszystkimi, którzy, przed kimkolwiek, kto by chciał wyegzekwować ode mnie obowiązki, które leżą odłogiem od wielu, wielu, wielu lat. Nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek ten obowiązek w jakiś sumienny sposób spełniałam. Zawsze wszystko to, co robiłam, Robiłam w jakimś takim oskarżeniu yy, siebie samej. Albo po prostu, no tak jak mówię, kradłam, żeby jeść. Ale jednocześnie w domu było zawsze co jeść. Także to jest taki, taki dylemat, którym miałam wszystko tu, w tym, w tym dużym domu. Miałam wszystko, co jest potrzebne do tego, żebym była dobrym, fajnym, yy, pozytywnym człowiekiem. Dobrym człowiekiem, tak jak pani mówi. Dokładnie tak miałam na myśli, tak chciałam. Takie było moje, taki był mój przymus, obowiązek, taki warunek w ogóle, żebym mogła postawić krok w drugą stronę. Zawsze był z absolutnie pozytywnym myśleniem i wszystko, co robiłam, zawsze kończyło się gównem. Eee, ponieważ świat niestety, pani Janino, nie jest zbudowany i pani doskonale o tym wie. Że nawet matka rodząca dziecko, bo długi czas to też rozum- nie mogłam zrozumieć, dlaczego właśnie te biedne rodziny mają dużo dzieci. Nie jest to prosto zrozumieć i wiele osób oskarżało mnie o to, że nawet miałam to jedno dziecko. Będąc w tej sytuacji, w której szesnaście lat temu zaczęłam jakby jeszcze raz po takim ostrym resecie, praktycznie biorąc faktycznie pośrednio przyznaję im rację. Nie miałam prawa w tej sytuacji zbudować nowego domu, czy nawet mieć jakąkolwiek, rozwinąć jakąkolwiek nadzieję, że ją zbuduję. Bo na gruzach domu się nie buduje, bo się przewróci na pewno. Ale miałam do wyboru albo zabić, albo pociągnąć życie, próbując bardzo dużo zmienić i zresetować. I wprawdzie próbowałam jeszcze dalej, znaczy próbowałam. Nie podejmowałam takich decyzji, żeby krzywdzić. I mam taki tylko efekt, yy, no ważny efekt, że krzywdziłam, ale nie skrzywdziłam. To jest, no, dość istotne. Ważne, żeby pomagać, a nie załatwiać sobie spokój sumienia. No właśnie nigdy nie załatwiałam swojego sumienia. Po prostu zginało mnie czasem i prośba drugiego człowieka, mimo iż, bo kiedyś nie miałam tego dylematu. Zresztą też i często nie spotykałam aż tak dużo tych ludzi. W tej chwili to jest to codzienność. Spotykanie ludzi, którzy żebrzą. Jest to absolutna codzienność.
Ludzi złodziei, ludzi, którzy sobie jakoś tam radzą, tak czy inaczej. Robią to na lewo, na czarno, na... na tak, to są wszystko też złodzieje, tak? Znaczy ludzie, którzy, którym nie powinno się pomagać, bo, bo przecież przestępują prawo, prawda? Powiem więcej, bo cały czas szeroko bardzo obserwuję. Nie znam biznesu, w którym by ktokolwiek uczciwie wszystko płacił pracownikom, płacił podatki, płacił ZUS, płacił... Mm, znaczy uczciwie, że tak powiem. Nie znam takiego biznesu. Zawsze dokopywałam się do faktów, które o tym mi już niezbicie mówiły. Lewych rachunków, kogoś na czarno pracującego i tak dalej, i tak dalej. Okradamy siebie nawzajem nieustająco. Więc to sumienie to jest takie, no, spokój sumienia. I stąd ludzie bardzo chętnie, ci co najbardziej nie są w porządku, bardzo chętnie metlają i to sumienie chcą mieć czyste, więc coś tam dają. Ale tak też nie jest zawsze. I nie wszyscy. I byłabym niesprawiedliwa, gdyby ktokolwiek, bo mnóstwo ludzi powie, że to jakaś bzdura. Co twoim zdaniem lepsze? Znieczulić się na żebrzących? Mijać ich obojętnie i nic nie dawać? Czy jednak czasem dać dwa złote? To już lepiej nic nie dawać. Dzisiaj pani mówi, że jednak te cztery złote, to znaczy dwa złote to może nie. Czy to chodzi o pieniądze? O ilość pieniędzy? Czy to takie trochę głupie? Bo nawet jakbym dostawałam, ponieważ mój mąż nie miał prawa do pieniędzy, nie miał prawa do, nie miał prawa do, do pracy, no więc miał prawo umierać, więc no w tym mopsie to siedziałam właściwie głównie z tego powodu, że reprezentowałam jego tyłek. Owszem, i rodziny całej, ale ja nieustannie nie miałabym prawa, mówiąc w ten sposób oficjalnie, co robię i w jaki sposób się zachowuję. W mopsie nie dostałabym ani złotówki. Natomiast mąż, ponieważ był ciężko chory, nie miał środków do życia, miał córkę na utrzymanie, no więc dostawał sto złotych, dwieście złotych. Niejednokrotnie przychodziłam do mopsu i rozmawiałam z panią. Czemu pani nie idzie do roboty? Tam coś tam. Do roboty, że czemu nie idę.
No bo nie ma zamierzam przecież wspierać rzeczywistości, w której po trzydziestu latach człowiek umiera, bo, bo co, bo taka jest, taki jest paragraf, taki jest, takie jest prawo, taki jest porządek i tak dalej, i tak dalej. No przecież to bez sensu jest. Płacę, płaciłabym podatki za ten paragraf, prawda? I dopóki go nie zmienię, mówiłam już. Wychodzę z domu i nieustannie od dwudziestu pięciu lat dziwię się, że korzystam ze wszystkiego. Z ubezpieczenia, z cho- znaczy chora, chora jestem też, coś tam się dzieje, z, ze szpitala, z dróg, do szkoły chodzę, czy tam moje dziecko, to wszystko jedno. Mój dom jest taką pewną infrastrukturą. Jeśli mówię, że chodzę do szkoły, no to ktoś powie, że kłamie. Jeśli moje dziecko chodzi, to tak jakbym ja chodziła. Bo reprezentuję tą szkołę również. Całej, wiesz. Więc generuję, to są niezwykłe ilości pieniędzy. I to jest takie ciekawe, że dwadzieścia pięć lat mogę za nic, kompletnie za nic nie płacić. I nawet, i jakby właśnie mówię, że zaczęłam z M O P, w mopsie rozmawiać właśnie w ten sposób. Przepraszam, czy pani, pani jest nienormalna? Tak gdzieś tam zostało rzucone i ja mówię, proszę panią, czy pani uważa, że ja żyję, że za trzysta złotych na trzy osoby miesięcznie? No nie wiem, kto tu jest nienormalny. To nie zapomnę. Znaczy nie zapomnę, no ja nie jestem jakiś wendetowiec. W którymś momencie przyszłam po jakichś kolejnych historiach, przyszłam do niej i powiedziałam tak. Wie pani, mam pani pomysł. Nie, nie to, że tu jakby robię z panią idiotę, czy tam coś tam. Czy że no to pani ma rację, to pani mi pomaga. Powiedziałam jej tak, że mam dla pani taki pomysł. Im by pani miała mniej podopiecznych, tym by pani miała większą pensję, a jakby pani miała jeszcze mniej i jeszcze mniej, to by pani spała na forsie. Pasuje to pani? Wyrzuciła mnie. Bo to są filozofie, prawda? Pomóc komuś, nie dając sto czy dwieście, bo przecież to... Ja w pewnym momencie zorientowałam się po dwudziestu pięciu latach, że jestem podopieczną dwadzieścia pięć lat i nie mogą mi ludzie, znaczy nie można mi pomóc. Jest to po prostu śmieszne, no, no jest to po prostu śmi- żałosne, żeby dwadzieścia pięć lat człowiekowi pomagać i nie pomóc.
Na szczęście ja do mopsu nie przychodziłam w zasadzie po żadną złotówkę. Prawie nikt. Oczywiście, że jak człowiek chce cokolwiek zrobić, musi zjeść. Zakończyłam mops z, tuż przed śmiercią męża, kilka miesięcy wcześniej. Powiedziałam od drzwi, że przychodzę po iluś miesiącach już w ogóle niebycia, po iluś latach, przepraszam, bo tysiąc pięćset złotych nie pozwala już w ogóle na poziom żadnej pomocy, ponieważ cztery, pięć, sześć, jak to zrozum-, usłyszałam, cztery, pięć, sześć, czterysta pięćdziesiąt sześć złotych wymaga, znaczy jest to pułap, w którym można człowiekowi pomóc. To jest już zupełnie osobna historia, bo tych pułapów jest w Polsce skolko ugodno. I praktycznie biorąc to jest to takie charakterystyczne, że człowiek, który uzurpuje sobie prawo do rządzenia drugim człowiekiem, w ogóle sam nie wie, na jakiej podstawie sam żyje. To znaczy, ile tak naprawdę wymaga człowiek, żeby był człowiekiem. Ile potrzeba mu miejsca, czasu, pieniędzy, nie wiem, bycia w porządku wobec prawa, porządku, zajmowanie się dziećmi, wychowywanie dzieci, włożenie na, na, na nie. Chyba co urzędnik, to, to inna historia, to znaczy tych pułapów jest kilka też i finansowo. Pan Grzegorz się pyta, co twoim zdaniem lepsze, znieczulić się na dobre... <coughs> To już lepiej, a już to czytałam, to już lepiej nic nie dawać. No właśnie, coś czasem bywało, że zaczęłam już nic nie dawać, to znaczy jak mnie zaczepiają ludzie i mówią, że pięćdziesiąt groszy, zauważam, że jeśli dam, to potem stale, bez przerwy mnie ten człowiek zaczepia i zaczepia, ponieważ już raz dałam, drugi raz. <coughs> Oczywiście wiem, że, że to nie ma żadnego sensu, to znaczy nie ma sensu, to znaczy yy, ma to sens, to znaczy on ma jakąś tam alkohol yy, utrzymujący go przy życiu w tej sytuacji, no to, to, to nie jest jakby, ja tego nie oceniam. Znaczy nie jestem w stanie wyobrazić sobie, bo sama też i z autopsji wiem o tym, że człowiek na ulicy, ja w ogóle podziwiam tych ludzi, którzy w ogóle mają ochotę jeszcze być, yy, żyć.
Po prostu, wie pani, pani Janino, ja niezwykle mocno zawdzięczam to, że dzisiaj tu jestem, mnóstwu kloszardom, mnóstwu ludziom, nie tym, którzy, którzy uzurpują sobie prawo do tego, żeby rządzić, tych, tych dobrych, tych szlachetnych, tylko mój mąż był terrorystą, pod każdym względem był człowiekiem, no wręcz był bandytą. Mogłabym tak powiedzieć już, tak? To był jedyny człowiek, który miał ochotę mi pomóc. szesnaście lat temu przeciwstawił się mojemu nieustannemu umieraniu, między, znaczy przeciwstawił się temu, co, co się w moim życiu stało. To znaczy jedenaście lat byłam człowiekiem, który, no jak się potem już tu dowiedziałam, kiedy wróciliśmy tutaj, no właściwie to już byłam na ulicy. Tylko nie byłam na to przygotowana. Dzisiaj, po szesnastu latach, wiem, że mogę już jutro znaleźć się poza tym domem. Jestem już przygotowana na to. Ponieważ wiem, że jeśli pani mnie potraktuje tak, jak pani mówi, nie da mi pani na tej ulicy, to umrę, ale będę wiedziała, znaczy umrę z godnością, rozumie pani? Umrę z poczuciem y, zachowania twarzy. Y, mam swoją historię zweryfikowaną. Nie mam do pani pretensji, nie mam do nikogo pretensji i umrę, ponieważ podejmę taką decyzję niewożenia swojej, swojego tyłka dłużej niż pięć minut. Po prostu przestanę jeść. Jestem tak zazwyczajna nie jeść. <clears throat> Ponieważ dwadzieścia pięć lat napisałam pani na tym, nawet pani nie, chyba nie zwróciła w ogóle uwagi na to. Napisała mi pani coś niezwykłego na sam koniec. Ewo, dziękuję, mam nadzieję, że było pysznie. Jeden obiad to cztery złote. No tak, wybór komu pomóc jest trudny. Nie poszłam na ten żaden obiad, bo nawet mi nie przyszło do głowy. Kupiłam sobie wczoraj piwo, rozumie pani? Przerwałam swoją abstynencję, ostatnio tak troszeczkę się tam wygłupiam. No szesnaście lat nie miałam w pysku alkoholu. Kupiłam sobie piwo i wypiłam z kolegą po pół piwa, z wolontariuszem, z człowiekiem, który nieustannie pomaga tysiącom dzieci. Jego dom jest w stanie takim jak w każdym wolontariacie. To znaczy, w każdym może, no źle powiedziałam. <clears throat> W każdym wolontariacie, bo ci, co... Bo pani nie jest głodna, nie może być pani głodna i byłoby to jakieś bez sensu, gdyby pani była głodna i podchodziła do człowieka, który jest tylko nieco chudszy od pani. Nie wyobrażam sobie, żeby pani tak robiła. No to dla mnie to jest oczywiste, że musi mieć pani komfort nawet dużo ponadprzeciętny, żeby spokojnie, z uśmiechem, z jakąś radością, z jakąś nadzieją pomagać tylu osobom. To jest dla mnie jasne, że pan Tusk, chodząc w glanach za pięć tysięcy, yy, no nie może mówić, znaczy, kiedy mówili mi, że jakiś tam samolot jest zdezelowany, no to jest siara, jakiś wstyd po prostu, jak można reprezentować państwo w samolocie, który się rozsypuje. I nie potrafię mieć jakby tutaj pretensji o to, że on ma glany, tylko pan Tusk od dwudziestu pięciu lat mi mówi, że trzeba jakąś, że kolejna droga, wizja i tak dalej, ale butów mi nie daje. Papu... Był taki moment, kiedy chodziłam w klapkach w zimie, bo nie miałam pieniędzy na... Problem polega na tym, że ja nie weryfikuję tego. <clears throat> Tylko jak mam powiedzieć, okej, panie Tusku, okej, panie Donaldzie, idę boso w zimie. Wie pani, zaciskanie pasa, jak to teraz mówią, z różnych powodów, bo kryzys, taki dopust Boży, prawda? Kryzys to się tak, tak spadł, jak deszcz, albo wichura, albo huragan. Śmieszne to jest po prostu, no nieważne, nie jest to pani zadanie. Ja tylko próbuję zweryfikować to, co pani otwiera tu puszkę Pandory. Otworzyła pani szóstego sierpnia, kiedy jeszcze miałam nadzieję, że mąż <coughs> nie umrze z głodu. No niestety umarł. Z głodu umarł. Weryfikacja jest, znaczy napisane ma w papierach nieco inaczej, ale yy, znaczy nieco inaczej w sensie końcowym. Natomiast początek jego choroby był <coughs> dokładnie taki. Wszyscy lekarze <coughs> diagnozowali <coughs> go jednoznacznie. Przepraszam.